Witam serdecznie. Już zostałam przedstawiona, bardzo serdecznie dziękuję. E, wystąpienia publiczne. osiemdziesiąt sześć procent osób przyznaje się do tego, że odczuwa strach przed wystąpieniem publicznym. Ten lęk jest nawet większy niż ten, który towarzyszy nam na myśl o śmierci. Bardziej jedynie boimy się węży i terrorystów. Tak przynajmniej twierdzą amerykańscy naukowcy. Trudno im nie wierzyć. Ale myślę, że w tych słowach jest pewna logika, dlatego że jak powiedział Miłosz Brzeziński, wraz ze śmiercią wszystko się kończy, a po nieudanym wystąpieniu publicznym trzeba żyć dalej. I muszę przyznać, że to dzisiejsze wystąpienie jest dla mnie zupełnie inne niż te dotychczasowe. Bo tak właśnie, jak już tutaj w zapowiedzi wspomniano, e, przez dziewiętnaście ostatnich lat pracowałam u boku artysty określonego mianem polskiego Davida Copperfielda. I tak, byłam tą dziewczyną, którą magik zamyka w skrzyni tylko po to, żeby ją po chwili przepołowić. No, nie jest to dla mnie aż tak wielki powód do dumy. Być może dlatego potem rzeczy, które się zadziały w moim życiu, były zgoła inne. Ale, no właśnie, bo w świecie magii tak naprawdę najważniejsze są sekrety. I dlatego chciałabym wam się przyznać od razu do czegoś. Nigdy nie byłam typem szkolnego lidera, ani kandydatką na przewodniczącą. Lektur szkolnych unikałam jak ognia, a streszczenie było niczym wybawienie, dlatego wtedy do głowy by mi nie przyszło, że któregoś dnia napiszę książkę. I że zakocham się w czytaniu. Nie byłam też typem pilnej uczennicy, w której wychowawcy pokładali nadzieję. Być może dlatego intuicyjnie wiedziałam, że sama tę nadzieję muszę w sobie obudzić. I bardzo bliska jest mi baśń o brzydkim kaczątku. Kopciuszek też brzmi znajomo. Ale ta historia jest nieco inna, bo może i ten Kopciuszek zgubił kiedyś bucik, ale tylko dlatego, że tupnął nogą. A brzydkie kaczątko nie czekało też, aż pewnego dnia stanie się łabędziem. Moja przygoda ze światem, w którym nie ma rzeczy niemożliwych, zaczęła się, kiedy miałam trzynaście lat. Wielkie sceny, światła, muzyka, piękne kostiumy. No. Myślę, że adrenalina momentami podobna do tej, która towarzyszy skokom ze spadochronem, choć nigdy nie skakałam ze spadochronem, więc mogę się jedynie domyślać. Ale wiem też, że liczbą przebytych kilogram, kilogramów, kilometrów mogłabym pewnie okrążyć ziemię dookoła. No, brzmi dobrze, brzmi jak sen. A jak było naprawdę? Kiedy miałam trzynaście lat i przed sobą pierwszy występ publiczny, Nie spałam tydzień, bo stres był tak wielki, że przez siedem dni praktycznie nie zmrużyłam oka. Ale już wtedy nie pojawiła się nawet na chwilę taka myśl, by się poddać, bo prawdopodobnie w tej trzynastoletniej dziewczynie była ta ukryta moc, z której ona wtedy zupełnie nie zdawała sobie sprawy. I tak wyruszyłam na spotkanie oko w oko ze strachem. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, co mnie czeka. I przez kolejne lata, poznając świat show biznesu, odkryłam, że w tym słowie również zaklęta jest pewna magia. Niepozorna kreska oddzielająca dwa słowa, dwa tak różne światy, w rzeczywistości była przepustką do tego drugiego, który okazał się dla mnie równie fascynujący. Bo może po wielu latach brzydkie kaczątko zaczęło w końcu przy, przypominać łabędzia, ale na tym zdecydowanie nie chciało poprzestać. I kiedy miałam szesnaście lat, byłam już menadżerem magika i nadal oczywiście jego asystentką. I wtedy też zaczęłam uczyć się, jak zarabiać pieniądze. Bo choć te pierwsze pojawiły się, jak miałam trzynaście lat i nie były wcale małe, dlatego że dla dziewczyny z domu, w którym tak naprawdę wszystkiego brakowało, to było coś absolutnie niesamowitego. I wtedy też zaczęłam pisać. Co prawda teksty reklamujące spektakle, ale całkiem nieźle mi szło. Magia się sprzedawała. Wystarczyło pójść za ciosem, bo dla dziewczyny, dla której do tej pory jedynym momentem oderwania się od jej szarej rzeczywistości był ten, kiedy mogła zatracić się w tańcu w zaciszu swojego niewielkiego pokoju, to była szansa, w której ona wiedziała, że może nie, nie pojawić się już nigdy więcej. Dlatego nie czekała, aż przyjedzie książę na białym koniu, tylko biegła galopem. I tak, kiedy miałam dwadzieścia jeden lat, w trakcie studiów na Wydziale Chemicznym otworzyłam pierwszą firmę. I to był ten moment, kiedy już zupełnie przestałam sobie radzić ze stresem. A jak to zwykle bywa, przyczyna poprzedza skutek i na ten nie trzeba było wcale długo czekać. Ale nawet ciężka choroba mnie nie zatrzymała. Niedługo potem realizowałam już projekty w trzynastu krajach. Dla mnie ta liczba jest naprawdę magiczna. Wtedy też zaczęłam dostrzegać coraz mniej ograniczeń, a już na pewno nie te geograficzne. W świecie magii, jak wspominałam, najważniejsze są sekrety. Ale żeby móc je odkryć, chciałabym was na chwilkę zabrać za kulisy, bo to tam dzieje się najwięcej. Magik to najbardziej tajemniczy zawód świata. Któż właściwie nie pragnie poznać jego tajemnic, ale to wcale nie jest takie proste, dlatego że on pilnuje ich jak oka w głowie. Dlatego jeżeli już miałeś to szczęście, żeby znaleźć się wśród widzów, to koniecznie zajmij miejsce w pierwszym rzędzie. Gdy na sali gaśnie światło, to znak, że za chwilę rozpocznie się show. Widzowie ze zniecierpliwieniem przebierają nogami, dlatego że nie mogą doczekać się rozpoczęcia spektaklu.
Po chwili na scenie w niewytłumaczalny sposób pojawia się magik. Jest uśmiechnięty, charyzmatyczny, emanuje magnetyzmem, tą tajemną energią, która pozwala mu przez blisko godzinę skupić na sobie uwagę wszystkich. W blasku Jupiterów wydaje się być taki pewny siebie. Odkąd pojawił się na scenie, widzowie śledzą każdy jego ruch. Kiedy znika, zaczynają wytężać wzrok, by dostrzec zapadnie. Ale zatrzymajmy się na chwilę. Wyrwijmy jedną kartkę z kalendarza magika, bo pewnie nie zastanawialiście się nigdy, jak wygląda jego dzień, a właściwie dwadzieścia trzy godziny, zanim wejdzie na scenę. Bo wszyscy mamy dokładnie tyle samo czasu, dwadzieścia cztery godziny i ani minuty więcej. To jak to możliwe, że to na widok magika publiczność promienieje? To jego nagradza browami, a w dodatku każdy z widzów wcześniej kupił bilet na przedstawienie, a ten przecież wcale tani nie był. Czy magik urodził się z talentem do pokazywania trików, czy jest człowiekiem ze stali, który nie czuje strachu, nie drżą mu ręce? I co się dzieje, kiedy dziecko odkrywa sekret jego sztuczki, nad którą przecież pracował kilka lat? No właśnie, bo to dzieci najszybciej odgadują sekrety trików. I jak to możliwe, że nawet najbardziej inteligentni dorośli widzowie nie są w stanie rozwikłać magicznych zagadek? Być może dlatego, że dzieciom wszystko wydaje się dużo prostsze niż nam dorosłym. Dla nich nie ma rzeczy niemożliwych. Dlaczego właściwie z biegiem lat tracimy tę dziecięcą wiarę, bardzo często bezpowrotnie? Podejrzewam, że wszyscy wiemy, gdzie leży przyczyna. I dlatego powstała książka, której poświęciłam półtora roku życia, bo też czułam potrzebę zmian. W zupełnym skrócie. Przebojowa dziewczyna o imieniu Ewa, zbieżność imion absolutnie nieprzypadkowa, po wielu latach pracy na scenie u boku magika postanawia zakończyć karierę. Bo ile można wyciągać te króliki z kapelusza, prawda? W poszukiwaniu nowych wyzwań natrafia na ogłoszenie zamieszczone przez jedną z najbardziej elitarnych szkół w Europie, która poszukuje nauczyciela chemii. I choć nie ma żadnego doświadczenia, jedynie studia, to pewna pani dyrektor również nie ma wyboru. I tak zostaje przyjęta przez szkołę w Stuttgarcie, w której Ordnung muss sein. Jednak ona tym porządkiem nie bardzo się przejmuje. Nie pomaga jej też na pewno ten południowy temperament i niedługo potem zbuntowana nauczycielka wywraca w tej szkole wszystko do góry nogami. Klasa czarodziejów nie powstałaby, gdyby nie te dziewiętnaście lat, w trakcie których mogłam przestać się dziwić temu, że pierścionek może znikać w dłoni, że stół może się unosić, a asystentka rozpływać w powietrzu.
I bardzo często po spektaklu podchodzili widzowie, którzy mówili, przecież to niemożliwe. Bardzo często wśród nich były autorytety, autorytety ze świata nauki, które również po chwili zaczynały wierzyć w magię. A przecież to tylko zwykłe sztuczki były. Zresztą magik to, myślę, jeden z najbardziej uczciwych zawodów świata, bo kiedy przedstawia się, od razu przyznaje, że będzie oszukiwał. I tak u boku magika właśnie przez wiele lat mogłam zacząć rozwijać wyobraźnię. Mogłam zacząć absolutnie od podstaw budować swoją pewność siebie. Mogłam obudzić kreatywność, by móc zarabiać pieniądze w branży, w której właściwie wielu z was pewnie myśli, że chyba niemożliwe jest, żeby w ogóle je zarabiać. Mogłam też nauczyć się współpracy w grupie, dlatego że choć to na koniec magik nagradzany jest brawami, to tak naprawdę widowisko jest efektem pracy wielu osób. Kostiumograf, reżyser, realizator światła, dźwięku, asystenci, technicy. Tak naprawdę jeden błąd może przyćmić efekt pracy całego zespołu. Mogłam też nauczyć się, jak radzić sobie w sytuacjach bardzo dużego stresu. Dlatego że kiedy w trakcie występu obrączka pożyczona od widza, która miała zniknąć, naprawdę znika. I kiedy magik wychodzi przed linię kurtyny i na jego czole pojawiają się pierwsze krople potu, to znak, że czas zasłonić kurtynę, by mogło na nią wbiec kilkoro asystentów i zacząć przeczesywać scenę w poszukiwaniu zaginionego pierścionka. Po czym okazuje się, że w szczelinach o grubości jednego centymetra tak naprawdę ten pierścionek może być wszędzie, nawet pod podłogą. Albo inna sytuacja, kiedy w trakcie próby generalnej ma miejsce wypadek na tyle widowiskowy, że dosłownie na dwie minuty przed rozpoczęciem spektaklu byłam w stanie zatamować krwawienie. I takich sytuacji w ciągu tych dziewiętnastu lat było bardzo wiele. I myślę, że myślę, że te sytuacje to tak naprawdę, choć było liceum i były studia chemiczne, to tak naprawdę to była prawdziwa szkoła. Wszystkiego nauczyłam się na scenie, a może właściwie poza nią. I było wiele sprawdzianów, niektóre były bardzo trudne. Właściwie każde wyjście na scenę było takim właśnie sprawdzianem. I tak przez te wszystkie lata, kiedy poznawałam sekrety magicznych sztuczek, odkryłam ten największy. Bo w świecie magii i czarów są magiczne eliksiry. Ich skład jest pilnie strzeżoną tajemnicą. Ale gdyby tak połączyć składniki takie jak wytrwałość, kreatywność, wiara we własne możliwości i dodać do tego szczyptę edukacji finansowej, bardzo możliwe, że dopiero wtedy zaczęłyby się dziać prawdziwe cuda.
A jeśli o cudach mowa, to myślę, że gdybym wam teraz zdradziła, jak na przykład w ciągu kilku sekund znikałam na scenie, to nie bylibyście zaskoczeni. Bylibyście rozczarowani, dlatego że okazałoby się, że coś, co wydawało się tak niemożliwe, w rzeczywistości jest takie proste. I myślę, że też wielu z was byłoby trudno sobie wyobrazić u boku magika asystentkę, której rolą jest przecież odwracać uwagę, a której twarz wiele lat temu została w połowie pocięta przez szkło. I dlatego temat tej konferencji jest mi tak bliski, bo wiele lat temu doświadczyłam tej niewidzialnej ręki, która tak mnie poprowadziła, bym mogła przeżyć wypadek, którego nie miałam prawa przeżyć. Niewidzialna ręka. Jej zasługa, że stoję teraz przed wami i że widzę, bo też niewiele brakowało. I choć po wielu latach na policzku pozostał jedynie ślad w kształcie odwróconej róży. Być może na znak tego, że to życie nie będzie usłane różami, bo rzeczywiście nie było, to jednak myślę, że zastanawiałam się nawet nad tym nieraz, dlaczego ta droga do tego punktu, w którym teraz jestem, była tak wyboista, tak pełna niespodziewanych zakrętów i dlaczego tak często czułam działanie siły odśrodkowej, ale też wiem, że w innym wypadku nie mogłabym stanąć tutaj przed wami i opowiadać o tym, że nie ma rzeczy niemożliwych. I wiem też, że gdyby wiele lat temu ktoś podszedł do mnie, do tej wtedy dziewięcioletniej dziewczynki, myślę, że mogę z całą świadomością powiedzieć do najbardziej smutnego dziecka świata, które zostawało po lekcjach i sprzątało klatki schodowe, żeby pomóc mamie, to gdyby ten ktoś powiedział tej dziewczynce wtedy, że pewnego dnia wystąpi na scenie, ale nawet nie, że zaśpiewa, zatańczy czy wystąpi w popularnym programie telewizyjnym, ale po prostu, że ośmieli się stanąć na scenie, to wiem, że ona nie wydusiłaby z siebie nawet słowa, bo wiedziałaby, że to niemożliwe. I właśnie, bo w każdej sytuacji kryje się drugie dno. Nie tylko w kapeluszu magika. Tak naprawdę każde doświadczenie, nawet to najgorsze, jest źródłem potężnej siły. I tylko tak naprawdę jej potrzebujemy, poza wyobraźnią, do tego, żeby sięgać po niemożliwe. Wyobraźnia jest bardzo ważna. Bo jeśli potrafisz o czymś marzyć, potrafisz także tego dokonać. I pod tymi słowami Walta Disneya podpisuję się obiema rękami.
Każdą drogę pokonuje się krok po kroku. Każda praca możliwa jest do wykonania, jeśli tylko podzieli się ją na małe odcinki. Myślę, że Abraham Lincoln nie obraziłby się, gdybym dodała jeszcze od siebie, że tak samo jest z każdym celem i z każdym marzeniem. Moim było wystąpić dla was. I choć to marzenie zrodziło się kilka lat temu, to, jak powiedziała Martyna Wojciechowska, marzenia nie spełniają się od tak. W tym cała ich magia, że są wyczekane. I jeśli jeszcze nie wierzysz, podobnie jak ja kiedyś, że pewnego dnia, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, spełnisz swoje marzenie, to pamiętaj o tym drugim dnie, bo marzenia się nie spełniają. Marzenia się spełnia. I nie trać ani chwili, by po nie sięgać, bo już wiesz przecież, że nie ma rzeczy niemożliwych. Dziękuję bardzo.